Cześć, nazywam się Maciek Sowa, jestem fizjoterapeutą i dziś chcę Wam pokazać parę prostych ćwiczeń przy krętarzowym złamaniu kości udowej. Jest to złamanie tutaj w tej wysokiej partii, blisko szyjki kości udowej. Dochodzi do tego złamania zwykle w wyniku upadku i zwykle dotyczy to osób starszych bądź osób, osób, które cierpią na osteoporozę. Parę prostych ćwiczeń chcę tutaj zademonstrować, które poprawią jakość zginania biodra, wzmocnią trochę tą kończynę. Problemem, jednym z problemów, który jest podczas lokomocji zwykłej, to problem z tym, że ustawia się noga w rotacji zewnętrznej. I tutaj mamy coś takiego, że ta prawidłowo ustawiona noga idzie w ten sposób, a ta, a ta noga, że tak powiem, operowana wygląda w ten sposób. I tutaj problem jest taki, wynika to z tego, że, że mamy tutaj zespolenie po prostu. Pokażę ćwiczenie. Pierwsze ćwiczenie będzie to ćwiczenie przy użyciu taśmy. Przyda się nam do tego jakiś stołek. Hop. Dobrze by było, żeby ktoś Wam pomógł w tym przypadku, bo sądzę, że możecie mieć problem ze schyleniem się, takim niskim schyleniem się. Więc tutaj trzeba zakotwiczyć taśmę, zaczepić ją o tylną nogę albo przednią, zrobimy przy przednią. I wykonujemy proste ćwiczenie, jakim jest prostowanie kolana. Wzmacniać będziemy wtedy bardzo mocno mięsień czworogłowy. Tych powtórzeń należy wykonać bardzo dużo, w zasadzie do zmęczenia. Ok, to jest ćwiczenie numer jeden. Ćwiczenie numer dwa przy użyciu taśmy to będzie ćwiczenie, w którym położymy sobie taśmę tutaj nad rzepką. Tu mamy rzepkę, taśmę kładziemy tu i pokażę to w ten sposób. Przygniatamy nogą nieoperowaną taśmę, a tą nogę podnosimy z oporem do góry. Gdy jest to niemożliwe na początku, nie martwcie się, że podniesiecie tylko tam, nie wiem, trzy centymetry, czy tam, czy tam ledwo drgniecie. To, jest, to już jest praca mięśniowa, więc to jest zginacz biodra bardzo mocno pracuje i to jest ważne. Jak to źle idzie, to robimy zwyczajne, zwyczajne podniesienie kolana do góry, bo możliwe, że ten opór będzie dla Was za duży. Ok? Czyli w ten sposób wykonujemy ćwiczenie.
Następne ćwiczenie, które wykonamy sobie, to będzie ćwiczenie, które, w którym będziemy wzmacniać odwodziciele. Nie martwimy się tak specjalnie o to, czy tu się coś wydarzy z tym krętarzem, dlatego, on, że, że on jest zespolony. Oczywiście w tej pierwszej fazie musimy, musimy tam wykonywać te ćwiczenia bardzo spokojnie, ale, ale myślę, że spokojnie dacie radę. Następne ćwiczenie będzie odwiedzenie właśnie, czyli tu sobie, że tak powiem, zwiążemy kończyny obydwie taśmą. Wyciągniemy sobie tą taśmę tutaj z przodu do siebie, trzymamy ją i jak wykonujemy odwiedzenie, pracują tutaj nam te odwodzące partie. Jest to ćwiczenie, w którym wzmacniamy strefę, do której się przypina, znaczy te mięśnie się przypinają do tego, do tego krętarza i tutaj one są wzmacniane. Zwykle są wtedy osłabione bardzo, więc należy je wzmacniać. Ok, to jest następne ćwiczenie. Oczywiście możemy później zrobić sobie takie ćwiczenie już nie przy użyciu taśmy, tylko przy użyciu własnych rąk, że sobie blokujemy tutaj ten i robimy przewiedzenie. To jest też ćwiczenie, które wzmacniać nam będzie kończynę w ten sposób. Można tutaj jakąś piłeczkę, cokolwiek, to też, to też fajnie zadziała. Następnym, następnym ćwiczeniem będzie wzmacnianie pośladka. Tutaj też użyjemy taśmy, możemy to zrobić w ten sposób, że pomagamy sobie podnieść nogę, bo zwykle ona jest na tyle osłabiona, że, że nie jest to łatwe. I dociskamy jakby piętą, tutaj całą stopą w zasadzie do podłoża. Mniej więcej w ten sposób. No i jakby kluczowym, kluczowym takim e, e, ćwiczeniem, które bardzo, bardzo intensywnie wzmacnia tą nogę, jest wychodzenie po schodach. I żeby czuć się bezpiecznie, to należy się posiłkować jakimś, jakąś poręczą. I zacząłbym od e, ćwiczenia, w którym będziemy wychodzić do góry e, nogą kontuzjowaną, żeby wzmocnić te wszystkie, te wszystkie tutaj struktury. E, dajmy na to, mamy prawą nogę kontuzjowaną. Mamy schodek i trzymamy się poręczy bądź czegokolwiek i robimy tutaj wejście na schodek. Nie będzie to możliwe prawdopodobnie w, tych, w tej wczesnej fazie, bo będzie to za bardzo bolesne. Ta noga będzie się ustawiała w tej rotacji zewnętrznej, więc niestety musimy się z tym troszeczkę pogodzić. Możemy minimalnie ją korygować, ale im bardziej ją skorygujemy, tym wywołamy większe dolegliwości bólowe. Więc w ten sposób tutaj będziemy sobie prostować, a jak już będzie taka sytuacja, że będziemy na tyle mieć mocną tą nogę, tą podstawną nogę, tą właśnie kontuzjowaną, to będziemy próbować wychodzić, wychodzić w sensie podnosić nogę niekontuzjowaną, bo paradoksalnie, jak mamy osłabiony gorset mięśniowy, to gorzej będzie nam wyjść zdrową nogą do góry, bo będzie się nam załamywać noga, prawda? Więc najpierw trzeba wzmocnić tą nogę pooperacyjną, dopiero później będziemy mogli sobie spróbować naprzemiennego chodu. I mam taki filmik przy chodzeniu po operacji tam biodra czy kończyny dolnej, jak schodzić, jak wychodzić, i tam, tam będzie link na dole i obejrzyjcie sobie go, bo to też jest dość istotna informacja. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Maciek Sowa, bądź w dobrej formie.